Witam w kolejnym odcinku na kanale z Dawidem na ryby. Dzisiaj po raz kolejny łowisko Czarna Kolonia, karpie, jesiotry, karasie, liny. No dzisiaj się dzieje, naprawdę. Dopiero teraz po jakiejś godzinie mam czas, żeby nagrać wstęp. Dopiero ogarnąłem stanowisko, bo cały czas były brania, cały czas są. Już kilka rybek złapaliśmy, więc zobaczcie, co tam się udało. Zapraszam do oglądania. Tutaj mamy linka, z którym chcę jeszcze zrobić fotkę. A na wędce na ultrafiolecie szybkie branie. No i jest jesiotr. Bardzo szybko się zaczyna dzisiaj Eldorado. Od razu coś się dzieje, fajnie. Zobaczcie, jak pięknie walczy. Na czerwone robaczki. Ależ walczy. Malutki, ale zobaczcie, jaka rakieta żywotna. Ja mam dwie ryby na jednym na raz. Co tu się dzieje? Chwila, najpierw to trzeba wyciągnąć. Kurde, tu mi zeszło. A tam, co to było? Dziwna akcja. Kurde. No zobaczcie, tamten jesiotr się wypiął, a tutaj jest drugi. I to, co skakało, to skakał jesiotr z drugiej wędki. Ciekawa sprawa. Ten mniejszy. Podaj podbierak, są kosz. No, nawet podbieraka nie zdążyłem rozłożyć.
Polski.
No i puszczamy te dwie rybki. Piękny linek trzydzieści siedem centymetrów oraz jesiotr. Niech wracają.
Ach, super rozpoczęcie, zaczynamy, dobrze jest. Michał przed sekundą złapał karaska, którego od razu puszczamy. A dosłownie w tym samym momencie na drugiej wędce branie. Coś nam wyjść nie chce. No i zobaczmy, jak sobie poradzi z tą rybą. Powoli, powoli, bo tutaj już ci szaleje. Co to mamy? O, drugi piękny lin. Piękny linek. I zobaczcie, drugi linek na Orange Chocolate Wafters. Też piękny. No idź do niego. No i linek przepiękny, złoty, piękny lin. Jeszcze połóż go na macie już. Na macie, nie na podbieraku. Jeszcze sprawdźmy, ile ma centymetrów. Bo jest bardzo ładny. No połóż przy setce, połóż przy setce. I rozciągnij go. Bo już mi się nie chce. No daj go do setki. I ile mamy? czterdzieści dwa centymetry. Bardzo ładny. Dobra, do wody. <laughs> Japończyk. Pięknie poszedł, brawo. No i kolejne branie. Eldorado. Naprawdę, nawet nie mam jak poukładać rzeczy. Jeszcze wstępu nie nagrałem do filmu. I jest kolejna rybeczka na ultrafioleta. Bardzo ładna walka, już czuję. Ciekawe co to. <laughs> Pinokio. Znowu jesiotr.
Pomóc ci?
Nie, nie trzeba. No i pięknie. Mamy rybkę kolejną. Lecimy z nią do maty i zaraz wracamy. Czekaj. No i jesiotrek. Malutki ten jest, kolejny dwa osiemset. Ale piękny, jak zawsze. No i dobrze, niech wraca.
O! Pięknie. Zobaczcie, trzecia ryba, trzeci linek na trytona u Michała. Mniejszy dużo. Dobra, weź go spokojnie wypuść, tylko żeby ci nie wypadł. Ale nieźle, no z jednego miejsca. A u mnie, pomimo że przynęta ta sama, żaden linek się nie odezwał. No, pierwszego złapałem, ponieważ Michał był nęcić. I niech płynie.
Pięknie poszedł.
Mamy pierwszego karpika dzisiaj u Michała. Reakcję miał ciekawą. Przeraził się, że nie wiadomo co to, a tu taki mały sportowy karpik. Około dwójki, trójki. Wypniemy, cykniemy fotkę, no i standardowa procedura. No i ten karpiczek, oczywiście woda. Daj go spokojnie do wody. Tylko nie podnoś go za wysoko, bo ci upadnie. I niech płynie. W świetnej kondycji. Co, powalczył, no nie?
No, strasznie waleczny.
Ładne branko było. I znowu zestawik tutaj wygląda tak samo jak i u mnie. Akurat spadł Q M F. Yy, na tulejce tutaj akurat się wysunęło. Rangers, haczyk też mikadowski z gumką. No i tutaj inną zanętę Michał ma, chyba Match Pro, Ochotka, ja standardowo Sonu Baits, ale mimo to dzieje się. Bardzo wieje, więc nie będę dużo gadać, ale zaciął Michał coś na pineczkę. Przestój w braniach, troszkę się pochwaliłem za wcześnie, że pięknie biorą. Ale tak jak mówię, nie będę dużo gadać, ale piękny karaś. Medalowa rybka będzie chyba. No i karasek trzydzieści osiem, wypuść go. Pineczka. Schowałem matę troszkę, żeby się
Ale wielki.
wysuszyła, bo nam odlatywała do wody, ale rybce nic się nie stało.
Ale wielki.
Poszło, brawo. No i Michał takiego karpika trafił. Też około dwójki, dawaj go do wody. Bardzo ładne branie. Metoda. Pięknie pojechał. Poszedł. Warunki straszne i rybki też się uspokoiły. No i tak z ciekawości, cały czas łowię na słodko, no bo albo Orange Chocolate Wafters, albo Lorpio Truskawka, albo Dumbbellsy ananasowe. No i z ciekawości tutaj założę Code Reda Dumbbellsy, tylko one są spleśniałe, jak widzicie. Nie wiem, co się z nimi stało, ale jakoś tak na jesień, jak zostały w szafie, no to teraz wyjmując je z wiosny, patrzę, jest ten biały nalot.
No ale ciekawe, może to jednak nie będzie przeszkadzać rybkom. Stało yy, parę minut, no i coś wzięło, ale nie zaciąłem. Dlatego poczekamy, zobaczymy. Trzymajcie kciuki, żeby to przyniosło efekt. No i puszczamy. Nawet go nie ważymy. No dziś mamy linowe Eldorado. Kolejny, tym razem u Michała. No u niego biorą pięknie te linki. Czwarty. Trzy, jeden u mnie, trzy u niego. Tym razem na pelet. Zmieniliśmy na metodę. Nie chciał już się bawić z robakami. No, chyba jednym, jedną ręką nie wypnę. Więc przerwę nagrywanie i zaraz pokażę wam wypuszczenie. No i rybka wypięta. Piękny linuś. Pewnie ponad trzydzieści. Niech sobie spokojnie wraca. Poszedł. Rakieta. Taki w sumie oficjalny rekord linka mój, bo ja nigdy nie miałem linka takiego oficjalnego, ponieważ były to małe ryby zwykle w przedziale trzydzieści trzydzieści pięć, no a ten ma trzydzieści dziewięć centymetrów, więc niech wraca. Dawaj ją w lewo, bo tam panu w wędki wejdziesz.
Nie.
Delikatniej, delikatniej. Bo za bardzo do góry go wyciągasz.
Nie wiem, czy to nie jest jesiotr.
To jest karp. Ale za bardzo do góry go ciągniesz. On jest zapięty za dolną wargę, więc pewnie mu zaraz wyrwiesz hak. W prawo go odciągaj teraz, bo idzie w lewo. Do poziomu wędeczka. O właśnie. W prawo, w prawo go dawaj. Do góry, do góry. Tym razem maluszek, chyba najmniejszy z dzisiejszych. Ananasowy dumbbells. Niech wraca szybko. No i taki troszkę ładniejszy karasek się trafił w tej przerwie. No i standardowo. Taka szybka wstawka. Ryba z ostatniej scenki, jak pewnie zauważyliście, nie wygląda jak typowy karaś. Nie wiem, czy nim jest. Przypomniało mi się, że istnieje coś takiego jak F jeden, czyli hybryda karpia z karasiem. Ta hybryda występuje w Anglii. W Polsce podobno nie ma ich. No jednak łudząco, patrząc na tą rybę z mojego nagrania, łudząco ją przypomina. Dlatego napiszcie, co o tym sądzicie, czy może jest to F jeden, czy po prostu zwykła, zwykły zmutowany karaś. Dajcie znać i zapraszam do oglądania reszty.
No i taki karpik, dzisiaj zdecydowanie największy. trzy siedemset około, cztery siedemset z matą. Grubiutki, fajny misio już. Niech wraca. Zobaczcie, jaki piękny lin. czterdzieści dwa centymetry. Przed chwilą go zmierzyłem. Mój nowy rekord. Takiego jeszcze nie miałem. I niech wraca. Jest. No i troszeczkę większy karpik. trzy i pół około. Taki nawet fajny, grubiutki już. No i jest kolejny karpik u Michała. Już nawet matę, już się zaraz zwijamy, mata wisi tam na huśtawce. Ledwo co się trzyma. O, nie potrzeba. W takim wypadku od razu z podbieraka do wody. O, pomachał mu. Dobrze, poszedł. No i koniec. Było nieźle. Parę godzin wędkowania za nami. Rybek dużo, brań też bardzo dużo. Jest się jeszcze ocieszyć. Ja wyciągnąłem około dwudziestu sześciu karasi, chyba osiem karpi, największy ten yy, trzy osiemset. Jeszcze dwie takie trójeczki były, jeden z trzy, drugi trzy i pół, więc fajnie. No i oczywiście dwa jesiotry, trzy liny, dwa leszczyki tam w międzyczasie się natrafiły. Nie ma co narzekać, no szkoda, że trzeciego jesiotra nie wyciągnąłem, ale to na własne życzenie, no kurczę, zachciało mi się ręką go podbierać, no i wtedy się wypiął, co zresztą pewnie widzieliście na początku filmu. Ciekawa sprawa, że rano brały, a potem totalna zero, nawet ich przestało być widać. No ale cóż, no takie są ryby, nie ma lekko. Ty co tam powiesz, zadowolony?
No ja zadowolony. Bardzo waleczne te karpie małe.
No malutkie karpiki, a dawały w kość, brania też robiły ciekawe odjazdy. Chwilę po czternastej, bo rano były piękne brania, potem był przestój, a chwilę po czternastej jak zaczęły mi się ruszać, jak, jak mi ryba weszła w łowisko, to miałem branie dosłownie co sekunda, nie mogłem usiąść, cały czas tylko zmieniałem, zarzucałem. No naprawdę, dosłownie nie mogłem usiąść, no była taka godzina brań piękna, yy, tak samo jak i rano. No a poza tym unormowane brania, ale cały czas coś się działo, więc naprawdę fajne, udane wędkowanie za nami. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że się spodobało. Zapraszam Was tutaj na Czarną Kolonię, bo naprawdę można fajnie połapać, jak widzicie. Pamiętajcie o matach i odpowiednim obchodzeniu się z jesiotrami, bo ta ryba naprawdę potrzebuje szczególnego traktowania. Jeszcze raz dzięki, zapraszam do subskrypcji, do polubienia filmu. Obejrzyjcie też inne, wpadnijcie na Facebooka, na Instagrama, tam się dzieje dużo więcej.
I pozdrawiam. Na razie.